Otrzymywanie aspiryny w obecności wodorotlenku sodu. Szkło i sprzęt laboratoryjny potrzebny do wykonania syntezy. Kolba stożkowa, łyżka metalowa, pipeta, nasadka na pipetę, zlewka, lejek do sączenia pod zmniejszonym ciśnieniem i mieszadło magnetyczne. Odczynniki do przeprowadzenia doświadczenia to kwas salicylowy, bezwodnik octowy, wodorotlenek sodu, kwas solny i etanol. W kolbie stożkowej umieszczamy 3 g kwasu salicylowego, 30 ml wody i 1,91 g wodorotlenku sodu. Zawartość kolby mieszamy mieszadełkiem magnetycznym. Po uzyskaniu klarownego roztworu dodajemy do niego 4,2 ml bezwodnika octowego. Mieszanie kontynuujemy przez 15 minut. Następnie do mieszaniny reakcyjnej dodajemy dwumolowy kwas solny do uzyskania lekko kwaśnego roztworu pH około 5. pH roztworu kontrolujemy za pomocą papierka lakmusowego. Wytrącony osad aspiryny odsączamy i przemywamy małą ilością wody destylowanej.
Następnie krystalizujemy go z etanolu. W tym celu rozpuszczamy go w 10 ml gorącego etanolu i wylewamy do 75 ml gorącej wody i pozostawiamy do krystalizacji. Osad wytrąca się w postaci pięknie wykształconych igieł. Ester kwasu salicylowego i octowego, czyli kwas acetylosalicylowy, to popularna aspiryna. Aspiryna jako lek przeciwgorączkowy i przeciwzapalny stosowany jest od roku 1898, będąc nie tylko najstarszym z używanych do tej pory leków syntetycznych, ale i lekiem, którego spożycie na świecie jest największe.